Pomówimy dzisiaj o typach ziarna. Wyróżniamy dwa podstawowe typy, dent i flint. Oczywiście hodowcy sięgają również po typy pośrednie, flintowo-dentowe czy dentowo-flintowe. Tutaj mamy przykład typowego, klasycznego denta. Typowe rejestry, płaskie ziarno, typ skrobi mączysty. Z czym się kojarzy dent? Dent to wydajność, to plenność. Tutaj na pewno ta genetyka ziarna typu dent góruje nad pozostałą genetyką. To też wysoka tolerancja na okresowe niedobory wody, czyli te efekty suszowe bardziej toleruje tutaj ta genetyka dentowa. Przeznaczenie ziarna dent głównie z uwagi na typ skrobi to przemysł paszowy, przemysł spirytusowy, dosyć duże wydajności spirytusu osiągamy z tego typu ziarna. Jest to ziarno, które bardzo dobrze się suszy. Tutaj z racji tego, że mamy przykład skrobi mączystej, to wypieranie pęcherzyków powietrza jest stosunkowo łatwe i ten proces suszenia na suszarni jest krótszy. W użytkowaniu kiszonkarskim ziarno ze skrobią typu mączystego jest lepiej strawiane przez bydło, jest lekkostrawne i generalnie tutaj jest ta wyższość nad typem ziarna flint. Flint to genetyka rodem z Europy. Dobra tolerancja na zmienne warunki klimatyczno-glebowe. Typ skrobi szklistej, nadającej się do przerobu młynarskiego. Tutaj możemy osiągnąć gryz, kaszę, mąkę kukurydzianą. Oczywiście też przerób paszowy jest wykorzystywany ten właśnie kierunek genetyczny. Ważną, istotną rzeczą przy omawianiu typów ziarna jest to, że flinty możemy nieco wcześniej wysiać z uwagi na to, że lepiej tolerują ten początkowy chłód. Natomiast ziarna typu dent potrzebują 10-12 stopni na głębokości siewu temperatury gleby, więc siejemy troszeczkę później. To jest ta różnica w tych początkowych fazach wykorzystywania tego typu ziarna. Na pewno denty lepiej się suszą na suszarni. Tutaj ta skrobia mączysta lepiej oddaje wodę. Natomiast skrobia szklista, która jest we flincie, no, stosunkowo więcej czasu potrzebuje na proces suszenia. I tutaj Ciężar właściwy ziarna flintowego jest większy. I tutaj, jeżeli byśmy zmierzyli jednakową objętość flinta i denta, na pewno flint będzie ważył więcej. Są zwolennicy flintów, są zwolennicy dentów. Akurat na terenie południowo-wschodniej Polski jest moda na denta, także tutaj większościowo są uprawiane odmiany w tym typie genetycznym. Oczywiście są formy pośrednie, o których wspomniałem i tutaj łącząc cechy plenności denta i tolerancji flinta mamy typy pośrednie typu flint dent czy dent flint. Też wykorzystywane dosyć szeroko przez hodowców, żeby zyskać jak najlepsze rozwiązania genetyczne dla wykorzystania w różnych częściach kraju. Dent jest plenniejszy. Tutaj trzeba powiedzieć, że bije flinta, jeżeli chodzi o wyniki końcowe. No i lepiej oddaje wodę, czyli ta korelacja plonu-wilgotności wygląda z reguły korzystnie. I to jest cecha charakterystyczna, plenność. Druga cecha bardzo, bardzo istotna to ta tolerancja na okresowe niedobory wody. I tutaj nasza technologia Aquamax jest bardzo dobrym przykładem, gdzie te cechy wysokiej tolerancji na niekorzystne warunki, niedoboru wody i wysokich temperatur są bardzo widoczne, szczególnie w fazach krytycznych. Tutaj trzeba powiedzieć, że w momencie kwitnienia i zapylania kolby te efekty właśnie tej technologii, czyli synchronizacji zrzutu pyłku na w 100% wyrzucone znamiona, dają gwarancję pełnego zapylenia kolby i uzyskania wysokich plonów. Wykorzystanie wody w całym okresie wegetacji też bardzo istotna rzecz. Odmiany w technologii Aquamax potrzebują tej wody stosunkowo mniej na wygenerowanie jednej tony plonu. Aparaty szparkowe, sprawność pracy aparatów też bardzo mocno wpływa na tą gospodarkę i w momencie kryzysu te aparaty się zamykają szybciej, natomiast w momencie, gdy już jest dość wody, otwierają się stosunkowo szybko, czyli ta gospodarka wodna jest bardzo racjonalna. Tutaj różnicą przy sprzedaży ziarna czystego, flintowego na młyn na pewno te ceny kontraktowe są wyższe i czasami warto się pobić tam, gdzie jest zbyt oczywiście, o kontrakty na przerób młynarski, bo tutaj te ceny różnią się od wykorzystania na paszę. Natomiast przy regularnym skupie no tutaj tych różnic nie ma. Przy skupie na mokro no może tutaj być kwestia wilgotności określonej na skupie, bo tutaj też mówimy o premiach za niższe wilgotności od 30%.